Witam na zamknięciu tygodnia, a to wasz ulubiony inwestycyjny rollercoaster z komentarzem, który gryzie mocniej niż podatek Belki i wali prosto między oczy jak zły kredyt hipoteczny po rozwodzie. To Sówka Inwestówka, wasz ulubiony finansowy wróbel, co nie ćwierka, on napiernicza. Lecimy z giełdowym mięsem z 16 maja 2025 roku. Zaczynamy od WIG 20, który spadł o 0,17%, czyli po raz kolejny udowodnił, że umie się cofać szybciej niż polityk przed pytaniami dziennikarzy. WIG też na minusie, minus 0,08%, czyli taniec inwestycyjnej depresji w zwolnionym tempie. Za to mWIG 40 i SWIG 80 plus 0,11%, czyli symboliczne jeszcze żyjemy dla portfeli graczy z ambicjami. Obroty 2 miliardy, a z tego 328 milionów zrobiło Dino, bo jak sprzedajesz kabanosy i chemię na przecenie, to i wykres rośnie jak ciśnienie po wigilii u teściowej. Wśród spółek, które przykuły uwagę, mamy Budimex i jego estońską wyprawę po pieniądze. Konsorcjum podpisało kontrakt na Rail Baltica 58 km torów za 314 milionów euro netto. Projekt do końca 2030, czyli szybciej zrobisz doktorat z socjologii TikToka, niż przejedziesz się tą linią. Mobruk rzuca dywidendą jak młody bogacz na Instagramie, 13 zł, 17 groszy na akcję. Z 70 baniek zysku prawie wszystko do akcjonariuszy, a reszta to skarpety. Dzień dywidendy 30 lipca, wypłata 30 października, czyli jeszcze zdążysz zapomnieć, że coś miałeś dostać. Creepy Jar, zysk netto, 5 baniek versus 3,3 bańki rok wcześniej. Skromnie, ale z przytupem, bez dymu, bez memów, bez festynów, po prostu rosną. Taki ninja w dresie inwestycyjnym, a Tal sprzedaje mieszkania jak gorące bułki na post. 348 lokali w pierwszym kwartale, ale najlepsze dopiero przed nimi. Q2 ma być lepszy, a prawdziwe Eldorado przyjdzie w Q3 i Q4. Juroszek nie ciśnie promocji, czeka na swoje i chce zarabiać w 2026 do 2027, a nie błyszczeć w rankingach deweloperów z lodówką gratis. Unimot 47 milionów złotych skorygowanej EBITDA przy 3,45 miliarda przychodów, czyli robią kasę w stylu wszystko, co pali się i jeździ. Bitumeny tym razem bez szału, ale za to paliwa płynne wycisnęły 24 bańki EBITDA. Na plus sytuacja z dieslem, napięcia handlowe i pierwsze w Polsce tankowanie samolotu paliwem SAF, czyli zielony PR w realu. Dodatkowo zgoda na budowę biogazowni, bo Unimot już dawno zrozumiał, że jak nie wlejesz w przyszłość, to zostaniesz w tyle z kanistrem i pustym bakiem. Apator melduje 12 milionów zysku netto, trochę więcej niż rok temu, ale nie ma tu fajerwerków. Sprzedaż spadła o 4% ROE, ale segment woda i ciepło odrobił straty innych. Gaz poleciał minus 20% przez Belgów i waluty, czyli klasyka eksportowej tragedii. Zysk EBITDA 35 baniek, ale marża jak z wczorajszej zupy. Niby coś jest, ale czegoś brakuje. Wielton, a to już katastrofa godna komentarza Sówki. Strata netto 52 bańki w Q1, rok temu tylko 16. EBITDA leży i kwiczy, minus 16,6 milionów złotych, a marża to minus 3,4%, czyli robimy, tracimy i jeszcze się z tego cieszymy. Sprzedaż spadła o 11%, a oni i tak mówią, że utrzymali pozycje rynkowe. No pewnie, jak Titanic utrzymał pozycję względem oceanu. Brawo za PR. Na koniec Dino Polska, 311 milionów zysku netto, 532 bańki EBITDA, a przychody przekroczyły 7,35 miliarda. To się nazywa mięcho. Ale marża trochę spadła, bo święta wielkanocne przesunęły się na Q2, a handlowców w Q1 było o dwóch mniej. Jakby to miało znaczenie dla tłumu, który i tak kupuje te same kabanosy co zawsze. LFL tylko 0,5% wzrostu, ale przy tej skali to i tak jakbyś budował pałac z parówek Dino robi swoje i zgarnia rynek, a reszta tylko zerka z zazdrością. Podsumowując, GPW kręci się jak karuzela z nieprzykręconą śrubą. Raz wystrzeli cię na księżyc, raz wyrzuci na bruk. Budimex buduje, Mobruk sypie, Creepy Jar rośnie, Atal czeka, Unimot zieleni się jak ekopopulista. Apator liczy krople, Wielton szuka sensu życia, a Dino robi hajs z ogórków. A ty, drogi inwestorze, masz dwie opcje. Albo siedzisz z popcornem i patrzysz, albo wchodzisz w ten cyrk z nożem między zębami i portfelem jak sejf w banku.